Lie down under the stars, counting one with each beat of your heart. These dreary summer nights haven't got a clue about the love within them shared between two. The curve of your smile speaks to me. My soul cries out for you endlessly. Lovers and liars, which one of the two will live their life freely while the others get used? Speak to me softly, coming on cue. Lovers and liars, forever the feud. Yeah, she will never take me, she will never break me, she will never weigh me down. Lovers and liars, which one of the two will live their life freely while the others get used? Speak to me softly, coming on cue. Lovers and liars, forever the feud. She comes from the city and enters my home. She takes off her clothes and then the show starts to roll. She stands by the doorway and blows a goodbye. I wonder if she does this to the other guys. Hello, my dear, it's been far too long. Where have you been? She says, I don't know. Have you been with him? Don't try to lie.
Our cue. Lovers and liars, forever the feud.
Cześć, Halusien, witajcie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym, pokolenie drugie, muzyk. I co ja mam wam powiedzieć? Wszystko widzieliście na cutscence. Jest mi niesamowicie przykro, że tak się wydarzyło, ale tak miało się wydarzyć. I powiem wam, że ręka mi drżała, kiedy ci Simowie mieli się rozwieść, bo mimo wszystko bardzo lubiłam Nicka i wepchnięcie go w rolę takiego złego i bezdusznego, pozbawionego emocji, jakiegokolwiek współczucia, takich ludzkich odruchów było mi naprawdę bardzo ciężko. I wierzcie lub nie, miałam ochotę już zmienić całkowicie scenariusz tego pokolenia, który jest już zaplanowany od bardzo dawna, ale stwierdziłam, że nie może być zbyt cukierkowo. No i Sandra została sama. Według niej została sama, ale została oczywiście z Frederikiem, który zamieszkał z nią w Windenburgu, w małym domku na wyspie. Życie Sandry zmieniło się całkowicie, zanim jeszcze doszło do tego całego zdarzenia, kiedy to poznała prawdę o swoim już byłym mężu. Udało jej się zdobyć 5. poziom gwiazdorstwa, dostała swoją tablicę chodnikową <laughs> i nawet ktoś zrobił sobie z nią zdjęcie. Niestety na tym skończyły się szczęśliwe chwile w jej życiu i teraz przeżywa swoje życiowe dramaty. Jest w niesamowicie złym nastroju. Odwrócili się od niej wszyscy sławni i bogaci przyjaciele, z którymi miała tyle wspólnego, z którymi tak często się spotykała, którzy bywali u niej często w domu, a zostali tylko ci, którzy byli w przeszłości, których poznała, zanim jeszcze stała się sławna, została przy niej rodzina, a żeby tego było mało, zaraz po tej niedzieli, którą spędzili w domu, Cameron odeszła. Czy mogłoby być gorzej? Chyba już nie. Zacznijmy zatem grę. Jest, jak mówiłam, jesteśmy w Windenburgu, na wyspie i Sandra, no, jest załamana. Nic dziwnego, ona cały czas kocha Nicka. Ona chciałaby pewnie z nim być, ale no, są po rozwodzie. Mimo wszystko nie nienawidzą się. Sandra nie potrafi się na niego na tyle gniewać, bo Nick ją zapewniał, że on chciał dla nich dobrze, że on chciał ich kochać, ale nie potrafił. I wiem, że to jest możliwe. Wiem, że ludzie potrafią się starać latami wejść w rolę, którą chcieliby wejść, ale nie potrafią. Jest to silniejsze od nich i taki właśnie jest Nick. Nick teraz mieszka w San Myshuno, w jakimś mieszkaniu i na razie nie utrzymują ze sobą kontaktu.
Frederick na weekendy czy co 2 tygodnie może jeździć do Nika, ale czy on będzie chciał z nim jeździć? Czy on będzie chciał do niego właściwie jeździć, to jeszcze tego młody nie wie. I co jeszcze jest ważne? Sandra rezygnuje z pracy. Dzisiaj wzięła jeszcze jeden dzień wolnego, żeby dostać jeszcze ostatnią wysoką wypłatę, ale następnym razem ona rezygnuje z pracy i jedyną rzeczą, z której będzie się utrzymywała, to tworzenie muzyki, czyli publikacja muzyki i granie na ulicy. I to będzie jej jedyne źródło zarobku, które będzie miała. Ona rzuca pracę w karierze muzycznej, ona jest muzykiem już na 10. poziomie. Być może uda się jej jeszcze zdobyć tę trzecią fotkę, bo ten drugi raz jej się udało zdobyć właśnie na tym uroczystym wstawieniu tej jej gwiazdy właśnie na tej Alei Sław. Wtedy ktoś ją poprosił o zdjęcie, ale to było wszystko. Nikt więcej o nią ją nie poprosił o te zdjęcie, dlatego cały czas tkwi na tym poziomie. Co jakiś czas będziemy dodawać też jakieś zdjęcie na Instagrama, tak żeby jej poziom gwiazdorstwa był cały czas na tyle wysoki, żeby może zdobyć jeszcze te jej aspiracje, a później już będzie jej wszystko jedno. Ale przejdźmy już do miłych rzeczy. Ale przejdźmy już do milszych rzeczy, czyli do pokazania domku, w którym teraz będą mieszkać nasi główni bohaterowie. Zaraz wam go pokażę. Jest on naprawdę niewielki, ale myślę, że bardzo uroczy, bardzo pastelowy i vibe rodzinnego domu Sandry jest tutaj naprawdę wyczuwalny. Czyli wchodzimy, mamy pastelowy salon, dużo kwiatów, dużo roślin, różnych zdobień. Na próżno szukać tutaj marmurów i zimnych ozdób, tak jak było w poprzedniej willi. Teraz jest tak, jak Sandra być może zawsze chciała mieszkać, czyli ma swój własny kąt, ale przytulny, ciepły. Brakuje tutaj jej tylko miłości, ale miłość niedługo przyjdzie w postaci kotków, które będą u nas w domu, ponieważ tak, ja pamiętam o tym, że ona kochała koty, że ona była kociarą i te koty miały się pojawić <laughs> właśnie w tym momencie w jej życiu. Czyli mamy salon. Salon, w którym niedługo będzie pełno kociego życia. Właśnie teraz, kiedy Sandra tak bardzo potrzebuje kociej miłości i czułości. Mamy drzwi do pokoju Frederika, który siedzi i rysuje sobie rysunki, jako że jest już dzieckiem. Oczywiście jest bardzo smutny, nie tylko z powodu rozwodu rodziców, ale tego, że zapomnieli o jego urodzinach, co było dla niego strasznym przeżyciem, bo żadne pieniądze nie wynagrodzą tego, że rodzice zapomnieli o nim. Ale będzie się interesował trochę sztuką, on jest takim właśnie kreatywnym typem ze względu na rodziców. Ma kolorową ścianę pełną puskostworków, będzie mógł sobie tutaj grać. No i oczywiście odrabiać lekcje i taki będzie jego pokoik tutaj właśnie na parterze. Na parterze mamy jeszcze jedno malutkie, malutkie pomieszczenie, a mianowicie Toaleta. Mam nadzieję, że tutaj wejdą, bo jeszcze nie próbowałam. I to byłaby toaleta Frederika, który mam nadzieję, że tutaj będzie mógł na tej klapie tutaj usiąść. <laughs> Zobaczymy, będziemy próbować, jak nie, to będę myśleć to, jak ustawić, ażeby mógł tutaj wejść. Jest to jedyne miejsce, w którym mogłam postawić tę toaletę, a nie chciałam, żeby była tylko jedna łazienka na górze, właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie on będzie tutaj przychodził się wykąpać, ale tutaj jest prysznic i jest właśnie też kibelek z umywalką. Na piętrze jest jeszcze jedno pomieszczenie i to jest pokój Sandry, która ma swoje królestwo sama na górze. Z pięknym widokiem na ocean, na morze, na wodę. Myślę, że będzie to jej azyl, w którym będzie mogła się zaszyć, pograć na pianinie, ustawić tutaj swoje nagrody, które zdobyła, jeszcze będąc wielką gwiazdą i spędzić miło czas w odosobnieniu. I to jest, kochani, cały domek. Mamy jeszcze tylko z tyłu malutki ogródeczek, malutki grill, tak żeby można było spędzić sobie razem czas, ale jest już jesień. No i Sandra nie ma za bardzo na razie ochoty na towarzystwo. I taka jest historia Sandry. Od dziewczyny ze wsi do wielkiej gwiazdy, aż po spektakularny upadek i wylądowanie na wyspie. Ale mam nadzieję, że to nie jest koniec jej historii, że nie jest to zły koniec jej historii, że jednak coś dobrego na nią czeka i mam nadzieję, że to szczęście mimo wszystko ją spotka, ponieważ ona ma wśród swojego grona znanych simów, przyjaciół i rodzinę, którzy ją wspierają. Tak jak mówiła, mama niestety już odeszła, ale ma przyjaciół, ma braci, ma siostrę. Myślę, że upora się z tym i da sobie rady, ale na razie musi przez to przejść, musi to przepracować i na pewno nie będzie jej łatwo. Więc zaczynamy dzisiaj, zaczynamy, już kończymy takie smęcenie. Dzisiaj chcemy zacząć nowy etap w życiu rodziny Larson Murray, chociaż myślę, że Sandra... Gdzie jest jej drugie nazwisko? Ja się pytam. Myślę, że Sandra wróci do swojego panieńskiego nazwiska, czyli Larson. Frederick na razie jest Larson Murray, ale myślę, że on również będzie chciał w przyszłości, na razie nie, ale w przyszłości zmieni nazwisko na nazwisko matki, ze względu na to, że z ojcem być może nie będzie miał zbyt dużo kontaktu. Podejdźmy tutaj do mieszkania, do domu i chciałabym, żeby zaadoptowała już teraz kota, żeby mogła się do niego poprzytulać, żeby mogła z nim spędzać czas, żeby był ten kot dla niej. Adoptujemy sobie pierwszego kotka, myślę, że będzie miała dwa bądź nawet i trzy. Budyń, Kataklizm. Wspaniałe imiona. Ej, to mają... One mają dodane jakiś, mam chyba mod, że one mają ten taki, jak w Czarodziejce z Księżyca, ten półksiężyc taki na czole. Kogo by tu wziąć? Gienia. Gienia skradła i Kataklizm. Gienia czy Kataklizm? Samica wysterylizowana, samiec wykastrowany, kot syberyjski, a to jest Manx. Weźmiemy sobie tak. Już wybrałam, kliknęłam już, nawet się nie zastanawiałam na koniec. Ktoś tu idzie?
Ach, tak, już przyszła agentka. Nawet dobrze nie zdążyłam kliknąć, a agentka już się pojawiła. Chodźmy do kociaka, pokażmy kataklizm. To będzie kot Chopin prawdopodobnie, albo Beethoven. O, Beethoven to będzie. Ze względu na oczywiście na muzykę, w którą cały czas żyje Sandra, no to musi być muzyczne imię. Chciałam dać na imię Pasztet, ale to nie w tej serii. <laughs> Ostrożne powitanie. I oczywiście adoptujemy kataklizm wel Beethoven. O! Taki trochę jest nieprzyjemny. Ale ty, kociaku, będziesz naszym. Tak, kataklizm oczywiście będzie. Jak on miał mieć na imię? Beethoven. Beethoven, bez nazwiska.
Oh, Nashaya. Oh.
Coś podejrzewam, że Sandra będzie dbała o tego kota bardziej niż o syna. Poznaj, oczywiście napełnij miseczkę, żeby miał co jeść. Tu ma kuwetę na dworze, więc może sobie z niej zawsze skorzystać, kiedy będzie chciał. No a Fryderyk, jak mówiłam, rodzice się rozwodzą. No i zapomniane urodziny. Jak mówiłam, on tutaj bardzo to przeżywa. Proszę, schowaj do wyposażenia, możesz jeszcze coś namalować. W stanie zainspirowania by musiał być, no ale na razie jest oczywiście smutny. Proszę, twórz ozdoby świąteczne, może gnomy. Pochwal, pogłasz. Sandra będzie się zajmowała oczywiście kotem. Sam do nas dzwoni. Czy chce pogadać? Tak, chcemy pogadać z nim. Sam jednak brat wie, co się dzieje, odnowili kontakt, mają z powrotem ze sobą dobre relacje, no i wie, co się dzieje w życiu Sandry. Na pewno chce jakoś jej pomóc, jakoś wesprzeć, podnieść na duchu. Oczywiście będzie mu ciężko, żeby poprawić humor Sandrze, ale na pewno Sandrze będzie lepiej z myślą, że ktoś z nią jest i że ma wsparcie. Czy możemy jakoś zaznaczyć, żeby nie po blatach nie skakał? A kot samotnik, okej, jest on samotnikiem. Jak mówiłam, dzisiaj ma jeszcze dzień wolny, bo miała jeden dzień urlopu, dlatego postanowiła go wykorzystać, zawsze to będzie jakiś pieniądz dodatkowy, a potem będzie zarabiała już tylko muzyką. A możemy sobie, o, zrobić rumianek na uspokojenie, na skołatane nerwy i myśli. A nasz Fryderyk, całkiem ładny chłopczyk, myślę. Ciekawa jestem, jak wyrośnie, jak będzie starszy już, jak on będzie wyglądał, bo jako dziecko wygląda uroczo. Oczywiście jest ubrany bardzo tak no elegancko, tak jak wcześniej byli poubierani wszyscy, czyli on też musiał mieć, wiecie, nie kołnierzyk, te sprawy. Ale być może... O, film mi się zrenderował. Ale być może zmieni później swój styl. No i mam jeszcze jednego moda, ale to na razie muszę poczekać na pierwszą miłość dziecięcą. I jestem ciekawa, czy będzie to spełniało swoją funkcję. Myślę, że może dołączyć też do zajęć pozaszkolnych. Być może taniec, bo on mówi, on jest z rodziny bardzo kreatywnej, muzykalnej i myślę, że może mu to pasować harcerz czy klub teatralny? Nie, klub teatralny, muzyczny, pomyliło mi się, myślałam, że jest może balet, ale balet był chyba w trójce. Harcerstwo do niego nie pasuje. Myślę, że klub teatralny i chciałabym, żeby był właśnie w takim klubie. Jeśli chodzi o alimenty, które zostały zasądzone, on ma tutaj swoją skarbonkę i wszystkie co tydzień te 300 simoleonów będą wrzucane w tę skarbonkę. I chciałabym, żeby już teraz były te 300 simoleonów, jako że jest już środa, czyli do trzeciego dnia każdego tygodnia. On może dodać tutaj te pieniądze, ale my dodamy tutaj te 300 simoleonów, jako że nam nie ubyło z funduszy rodziny, tylko ubyło jemu ojcu. Dlatego tu będzie cały czas taka sama kwota, a w skarbonce on będzie miał właśnie te pieniądze od taty. Te właśnie te alimenty, które będzie co tydzień dostawał i on potem będzie mógł sobie je wziąć na przykład jako już nastolatek, czy jako już młody dorosły i na coś, i coś sobie kupić, czy nawet jako dziecko. Odrabiaj proszę lekcję, jeszcze dzisiaj nie idziesz do tego kółka, dlatego zajmij się szkołą. Czy on coś tutaj musi zrobić? Ćwicz umiejętności aktorskie lub występy teatralne, używając lustra bądź wybierając sima. Myślę, że może sobie poćwiczyć trochę. O, ćwicz występy teatralne, mamy tutaj duże lustro. Ona cały czas rozmawia z kotem, więc to naprawdę jest już coś dziwnego. I z Beethovenem może trudne będzie mieć relacje, ale to jest trudny kot. I być może nawet to i dobrze, że trafił do nas, bo Sandra ma wielkie serce do kotów. No i na pewno dobrze się nim zajmie. Energiczna. No i mogłaby też iść pobiegać. Czy teraz pada? Pada trochę, ale nie szkodzi. Ona może w tym deszczu też... Patrzcie, kto przyszedł. Ja nie wierzę, co on tu robi? Paparazzi. Nick. Nick, co tu robisz? On powinien stąd iść. Ja wiem, że na pewno mu jest jakoś przykro w jakimś sensie, że tak to się skończyło. Jak mówię, on próbował być ze swoją rodziną, ale mu nie wyszło. Siostra tam namieszała. Być może Sandra by się nigdy tego nie dowiedziała, gdyby właśnie nie ta siostra Demi. Nie wiem. Czy one mają ze sobą jakieś relacje? W ogóle chyba nie mają. Ale dlaczego siedzisz tutaj? Możesz usiąść w tym miejscu, wyjdź od niego z pokoju. Frederick na pewno wolałby być sam. Aha, no i ze względu oczywiście na samotne dzieciństwo, Frederick jest samotnikiem. Ale jest szczęśliwym małym dzieckiem ze względu na to, że miał duży poziom umiejętności, bo jednak bawił się z panem Tamatim, ale ma reputację taką średnią, nie wiedzieć czemu, może dlatego, że jego rodzice się... Zobaczcie! Co słychać, Frederick? Ostatnio zrobiło się spotkanie. Ojej, przyszedł pan Tamati. Tak jak pan Tamati mówił, zawsze możemy na niego liczyć. No i faktycznie możemy na niego liczyć. On przyszedł do nas. Myślę, że jak najbardziej może przyjść. On może nas wspomagać. Myślę, że kiedy Sandra będzie musiała gdzieś wyjść, no to z chęcią zajmie się Tamatim.
Tak, żeby nie był sam w domu. Co się dzieje? No i jeszcze ustawimy te drzwi i są jako wejściowe. Dobrze, chciałabym, żeby właśnie tędy wchodzili. Kot poszedł sobie biegać. Mam nadzieję, że nie ucieka, tylko że idzie sobie na bieganko gdzieś tutaj po okolicy zwiedzać. To będzie taka pewnie popsinoga, ten kot. Siku się chce. Chodź zobaczymy, czy działa toaleta. Gdzie odkładasz ten kubek? Chyba nie, chyba jednak nie działa niestety ta toaleta, co? Chyba teraz może skorzystać, przestawiłam toaletę tutaj prosto przy drzwiach. O, Sandra traci popularność. O nie, nie, nie możemy do tego dopuścić. Akurat jeszcze nie. Teraz właśnie jej sława jest na najwyższym poziomie, bo jest wielka drama w prasie, jest wielka drama w internecie, na wiecie, na pudelkach, nie pudelkach. No jest szok, bo jednak byli bardzo znaną parą, więc musimy się jakoś tej sławy na razie, no nie pozbędziemy się przez najbliższy czas. Jest pan Tamati, jak on wygląda w ogóle? Nie, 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 słuchajcie, tam na górze, tutaj musimy zablokować drzwi. Zablokujemy drzwi, tutaj może wchodzić tylko Sandra. No, to już można korzystać z toalety, jest dziwne ustawienie, ale tylko takie było możliwe, ażeby mogli korzystać z tego kibelka tutaj. Sandra, możesz przygotować coś do jedzenia, bo jednak no, masz dzieci, dziecko, to musisz dbać o to, żeby chociaż nie było głodne. Podaj na kolację, niech zrobi kanapkę z bekonem dla rodziny, na kolację. Nie możesz podejść tutaj? Halo, chodź podejdź. Okej, to była wina w takim razie krzesła. Ale ja chcę, żeby tu były 4 krzesła. Chciałam, żeby to było symetrycznie, jeśli chodzi o okno, ale niestety musimy mieć tutaj tak w ten sposób. Trudno. W ogóle uwielbiam tę podłogę tutaj, takie panele, takie trochę dębowe się wydają, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Kochany, ale chodź skorzystaj, chodź tutaj skorzystaj z toalety, zaraz zjesz sobie kolację i będziesz mógł iść spać. Co to jest? To chyba jakiś sąsiad, nie wiem, ale wygląda na dziwnego typa, proszę odejść. Nie, prosimy iść sobie, my go nie znamy, nie wiem, kto to jest. Wygląda bardzo niepokojąco i... No bałabym się go wpuścić do domu, szczególnie tam, gdzie są dzieci, nie? Nie chcę nic sugerować, ale no wiecie. <laughs> Hej, nie zdążyłam, a czy mogę dać mu... No tak, mogliśmy się zgodzić na to. Chodź młodzieży. Gdzie są kanapki? Tu są kanapki, tu można położyć na stół. Proszę poczęstuj się, weź sobie porcję. No i Sandra zarobiła 8000, bardzo dużo, więc gdyby ona pochodziła jeszcze kilka dni do pracy, to byśmy mogli znowu sobie niedługo pozwolić na taki wielki dom, a nie chcę, żeby było tak łatwo. Dlatego ona, no, zrezygnuje z tej pracy. Musi zrezygnować. Porzuć pracę.
Yamful?
Jak mówię, będzie utrzymywała się tylko z tego, co zarobi albo graniem na ulicy, albo publikacją swojej muzyki, której napisała już dosyć sporo.
Janjib Zaffis.
I możemy licencjonować sobie utwór na pianino, a na przykład, a weź go sobie. Ten utwór już był kilka chyba razy licencjonowany, ale zawsze możemy go jeszcze raz. Tak, żeby było jakieś chociaż niewielkie źródło dochodów. Porzucimy tę pracę oczywiście. Do widzenia, dziękujemy.
Jakie rachunki w ogóle będą w tym domu? Pokaż rachunki. No niewielkie. Suma 909, ale mamy jeszcze tu jakieś, aha, stopa zmian, autosprzedaż, zwolnienia podatkowe i kary. Mamy 300 na plusie. Jest ok. Proszę licencjonować utwór. Ciekawe, czy nam tutaj będą przyłazić właśnie też jakieś paparazzi. Tu ktoś idzie, jakiś senior. Okej, pan Tamaty już sobie idzie. Ktoś tu przyszedł pod nasz dom. Pewnie usłyszał, że mieszka tutaj ta wielka gwiazda i poszedł zobaczyć. No ona nie wygląda zbyt wyjściowo teraz, ma takie, wiecie, domowe jakieś buty i drechol. I czekam tylko tyle, żeby nam ten gościu mógł zrobić z nami sobie zdjęcie, żeby nas poprosił, ale chyba tak nie będzie. Więc chciałabym, żeby biegała, aby oczyścić umysł. Ona jest aktywna i to myślę, że psychicznie jej jakoś pomoże. No i moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku. To był taki wprowadzający pokolenie drugie, ale po raz drugi, czyli zaczynamy drugie pokolenie prawie, że od początku. Kot nam żre jedzenie, o nie! Ale nikt tego nie widzi, więc może sobie jeść, no co zrobić, prawda? I cóż, jestem ciekawa, jak oceniacie te zmiany w życiu Sandry? Czy one wyjdą jej dobrze, na dobre, czy wręcz przeciwnie? Dajcie mi znać. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!